Tak, to kto do tablicy? A co to za entuzjazm? No dobrze, zapraszam do tablicy. A co to za spóźnienie?
Pani Johnson, ona przestawiła mi budzik i zaspałem.
O czym ty gadasz? Jaki budzik? Twój kogut umarł w zeszłym roku. Nie mógł wytrzymać syfu w twoim pokoju i zdecydował się sam się upiec.
To ty do tego doprowadziłaś wraz ze swoim kotem.
Przynajmniej mój kot nie zjada pracy domowej jak twój szczur.
Zjadł, bo nie dałaś mi spisać. Przez co musiałem siedzieć do późna i go nie nakarmiłem.
Ludziska, zdobądźmy lajki, a Basia stanie się bogata. Raz, dwa, trzy, super! Nie przegapcie tego! Wylałeś sok z kartonu na moje łóżko i musiałam spać na podłodze.
Chciałem ci tylko nalać. Czyja to wina, że masz dziurawe ręce?
Nalać mi? Ty we mnie tym rzuciłeś!
No i dobrze, bo ty rzuciłaś we mnie kotem.
On tylko chciał cię przytulić. <coughs> Co?
No co?
Przestańcie już krzyczeć i wracajcie na swoje miejsca. Do tablicy pójdzie... Może Ros? On uczył się całą noc. Dobrze, więc pójdzie... Katarzyna. No dobrze, Kasia, powiedz mi o Pitagorasie.
Pitagoras twierdzi, że matma śmierdzi.
Pitagoras twierdzi, że matma śmierdzi? <laughs> Kasia, a tobie jak zwykle żarty w głowie. 1. Siadaj. Mój podręcznik. Dobra, wystarczy, koniec. Ros, usiądź tam.
Z przyjemnością.
Jesteście bratem i siostrą, a jak się zachowujecie? Powinniście trzymać się razem. Nie ma mowy. Pomogę wam zostać przyjaciółmi. <laughs> <laughs> Kowalscy, czy jak tam chcecie, no nieważne. I jak tam wasz nowy szkolny mundurek? <laughs> I co, zadowoleni? Super!
Pani Johnson, może już wystarczy, wszystko zrozumieliśmy.
Aby mieć pewność, że zrozumieliście wszystko, musicie tak chodzić przez cały dzień. A kto pierwszy wyjdzie z naszego kręgu przyjaźni, dostanie jedynkę na semestr. A co ma do tego semestr?
To nie fair.
Kto jest nauczycielem? Ja jestem. Czy nauczyciel może być nieuczciwy? Jestem nieuczciwa? Jest pani uczciwa, bardzo uczciwa.
Jest pani uczciwa, bardzo uczciwa.
Dobrze, przygotujcie się do zajęć. Zaraz przyjdę. Nie rozumiem, jak można chodzić tak blisko Rosa. Okropne. A co jeśli zgłupiejesz? To, jeśli będzie miała szczęście, bo wiecie, ona jest świrnięta.
A nie przeszkadza wam, że tu siedzę i wszystko słyszę?
Oj, tak bardzo mi przykro. To jak wdepnięcie w kupę, dosłownie. A kupa z butów będzie cały czas śmierdzieć.
Wy na poważnie? Ja wszystko słyszę.
No dobra, wymyślcie jakiś sposób na pozbycie się tego balastu, ale bez dostania jedynki. Chyba wiem. Widziałyście tych nowych starszaków z 9. klasy? Są tacy umięśnieni. O tak! Podoba mi się ten w okularach. Właściwie to on jest z innej klasy, tych kujonów. Tak? Jest taki uroczy, zwłaszcza jak się jąka. No więc przechodziłam obok ich szatni i widziałam ich klaty, bo się tam przebierali. O! Stella, zaraz ja zwymiotuję zamiast Rosa. No to co proponujesz? Wczoraj poszłam na spacer na cmentarz.
Dobra, wystarczy, chodźmy do normalnych ludzi.
Ej, ale ja chcę pogadać z dziewczynami!
Zaraz zobaczysz, jak rozmawiają prawdziwi mężczyźni.
Długo jeszcze?
Kto tam? A, to ty.
Siedzę już to od godziny i słucham rozmów prawdziwych mężczyzn.
Słuchaj, muszę z tobą poważnie porozmawiać. Jak ja mam się jej pozbyć? Słuchaj, a może powinieneś?
Że co? Pierdzieć? Ros, tylko spróbuj, a wyperfumuję się tak bardzo, że zobaczymy, kto pierwszy się udusi. Co ty na to?
No to może...
Dobry pomysł.
To tyle. Nadszedł twój czas.
Żegnaj, Słodzicki, zapamiętaj mnie młodym.
Zamknij się, Ross. Mamy świetny pomysł.
A nie, nie.
Tak. To kto do tablicy? A co to za entuzjazm? No dobrze, zapraszam do tablicy. No dalej, Ross. Policz na tablicy. 45 plus 45.
2.
2 to chyba dla ciebie i dla twojego bliźniaka. A, tak się bawimy? Proszę pani, chcę powiedzieć wiersz. Dąb się wściekł, zjadł kota i udławił się. Kasia, 1 dla ciebie i dla Rosa.
Dlaczego? To nie jest fair.
No jak to nie fair? Właśnie fair. Jesteście teraz jednością, więc jedynkę dostają dwie osoby.
Pani Johnson, proszę mi zadać pytanie z historii.
Dobrze, Ross. Może ci pójdzie lepiej z historią. Dokończ zdanie. Tatarzy i Mongołowie?
Cud.
Jaki cud?
Tatarsko-mongolski.
Dobra, inne. Aleksander Wielki i jego wyprawa...
Show Aleksandra Wielkiego.
Jakie show? Bitwa?
A, z wróżkami.
Ross, jakie znowu wróżki?
Te wróżki są bardzo strasznymi stworami. Można wejść do bagażnika samochodu, a i tak cię znajdą.
Ale dlaczego do bagażnika?
Nie wiem, pani Johnson, nie wiem, ale gdyby wstawiła pani komuś pałę, to może...
Wystarczy. 5 jedynek. Dla was, ze wszystkich przedmiotów. Dlaczego? Przecież to on. W bagażnik, wróżki, to nie ja. Widzę, że coś kombinujecie. Pójdę naskarżyć na was do dyrektora. No nie, proszę pani.
No nie, proszę pani.
No i co? Nie mogłeś wymyślić czegoś lepszego?
Przecież to nie mój pomysł, tylko twoich durnowatych koleżanek.
To był pomysł Eli. Mówiłam, żeby mu dać 100 złotych i wtedy na pewno by sobie poszedł.
Tylko 100 złotych? Masz mnie za głupka?
To 200?
O, znacznie lepiej, zgadzam się.
Za późno. Stella, może mi dasz, jak masz za dużo? Basia, ale boję się, że cię to zepsuje. Kupiłam ci wczoraj ciasto, prawda? Prawda. Widzisz, dbam o ciebie. Jesteś dla mnie jak młodsza siostra. Dziękuję, jesteś najlepsza.
Mamy tu problem. Musimy się pozbyć waszej przyjaciółki, a wy tu odstawiacie jakieś sceny.
Wiesz co? Mój but Gucci znalazł właśnie nowy cel. A może po prostu musimy się pogodzić? Wszyscy!
Julka, mój but Gucci zmienia cel. Rozumiem. To może po prostu wyciągnijmy Rossa z tej koszulki.
Co? Czemu?
I powiemy, że zrobił to sam. Kasia wolna, a Ross przechlapany.
Nie dotykajcie mnie. Ja mam bardzo wrażliwą skórę. A, Słodzicki, pomóż mi! A! No dalej, Słodzicki, pomóż mi! Ciągnij!
Dziewczyny, do ataku! Dalej, dalej!
Trzymaj się, Ross! Pokonamy je! Słuchaj, od czego to się w ogóle zaczęło?
A ja pamiętam? Za to zaraz wszyscy dostaną jedynki.
Może powinniśmy pójść i przeprosić panią Johnson.
A co z nimi?
Wiem, co im pomoże.
Proszę pani, dziękujemy, pogodziliśmy się.
Jesteśmy gotowi poprawić jedynki.
Dobra robota, bardzo się cieszę, że już wszystko dobrze. Muszę tylko odwołać policję i akcję. Ale bardzo się cieszę. A gdzie reszta?
Wszyscy czekają w klasie i chcą pani coś powiedzieć.
Chodźmy. O, bardzo się cieszę, że podobał wam się pomysł. Proszę pani, oddam wszystkie moje pieniądze, tylko mnie stąd wypuśćcie. Dzieci, ja rozumiem, że chcecie stać się tak silnym zespołem jak Kasia i Ross. Dałabym im teraz kopa.
Przyjaciele, ja w was wierzę.
Ja też wierzę, że nam się uda. Au. Dobrze, usiądźcie. Do końca jeszcze 5 lekcji. Wierzę, że dacie radę. No już, już. A Ross i Kasia, idźcie do domu przygotować się na poprawę jedynek. Dziękujemy, proszę pani.
Dziękujemy, proszę pani.
A my zaczynamy lekcję. Jesteście bratem i siostrą. <laughs> Na odwrót. <laughs> Ross i Kasia, czy jak was tam nazywać? No co ja mówię? <laughs>
Te wróżki są bardzo przerażające. Jesteś ukryty w bagażniku samochodu. <laughs>
Jesteś jak moja młodsza siostra. <laughs>